Dzień dobry, witam Was przedsiębiorcy i przedsiębiorczynie z branży budowlanej. Chciałam Wam opowiedzieć chwilę jeszcze na temat mojego kursu i zachęcić Was do zapisywania się na newsletter o starcie tego kursu. Dzięki Wam, dzięki Waszemu wsparciu, dzięki osobom, które wzięły udział w ankiecie na temat kursu, poznałam Wasze informacje dotyczące Waszych potrzeb. Zorientowałam się, że wiedza, którą chcę Wam w tym kursie przekazać, jest bardzo potrzebna całej branży budowlanej, wszystkim podwykonawcom. Dlatego e, zmieniłam nazwę kursu na Bezpieczny Podwykonawca. Branża, którą ja się zajmuję e, od lat, którą, e, której byłam prekursorem, branża wykończeniowa, branża fit-out, to wycinek branży budowlanej. Ale wtedy, kiedy mamy doświadczenie współpracy z dużą zachodnią korporacją, z gigantem, to wszyscy stajemy w roli Dawida i wszyscy zaczynamy podlegać tym samym mechanizmom, manipulacjom. Wtedy, kiedy taka korporacja ma nierentowny projekt i kiedy od lat stosuje różnego rodzaju działania systemowe powodujące, że może się ona finansować na podwykonawcach, iść dalej, realizować lepsze wyniki, bądź tak jak obecnie przetrwać kryzys, to po prostu to robi. Ludzie pracujący w takiej organizacji są tylko ludźmi, ale są też trybikami takiej właśnie machiny. Wy jako przedsiębiorcy małych i średnich firm, właściciele bądź menedżerowie w takich firmach, niestety podlegacie dużej machinie manipulacji, której możecie długo nie być świadomi. Mój kurs ma Wam pomóc szybko zorientować się, że coś nie idzie w dobrym kierunku. Kontrakty, zapisy w tych kontraktach, kodeksy dobrych praktyk, to wszystko są dokumenty. One są oderwane od takiego realnego życia na budowie. Wypracowane przez lata, przez te instytucje, mechanizmy, które zmierzają do wyłudzenia pracy, do unikania płatności, powodują, że Wy możecie długo nie zorientować się w takiej sytuacji i możecie powiększyć stratę, łudząc się, że ta zapłata nadejdzie. Chciałabym, żebyście zyskali taką wiedzę i świadomość, która pozwoli Wam jak najlepiej ochronić wasz, Wasze przedsiębiorstwa i rozwijać się. Nie chciałabym, żebyście unikali takich kontraktów, żebyście unikali takiej współpracy, dlatego że polska branża budowlana musi się rozwijać i musi brać udział w takich kontraktach. Dlatego wręcz przeciwnie, zachęcam Was bardzo do tego, żebyście próbowali, żebyście działali, ale żebyście chronili swoje firmy, żebyście reagowali na wszystkie mechanizmy i symptomy, które mogą prowadzić do tego, że zostaniecie oszukani. Nie bójcie się, nie bójcie się reagować, nie bójcie się zgłaszać takich sytuacji. Ja oprócz tego, że tworzę kurs, postanowiłam dołączyć do Stowarzyszenia Wykonawców i Dostawców Budownictwa. I to stowarzyszenie przekonało mnie z wielu różnych, które się zgłosiły, czasami pod przykryciem takiego wsparcia, a tak naprawdę uzyskania informacji, jakie mają jakie ma zawierać mój kurs. Muszę Wam powiedzieć, że to stowarzyszenie to rzetelni ludzie z ogromną wiedzą, którym zależy na tym, żeby kodeks dobrych praktyk w branży budowlanej i legislacja branży budowlanej była uczciwa i sprawiedliwa. Nie mówimy tylko o interesach podwykonawców, bo my wiemy o tym, że duże firmy również chcą się w takich kontraktach zabezpieczać, ale te firmy muszą podlegać przynajmniej polskiemu prawu, a dzisiaj stawiają się ponad prawem. I pokażę Wam, w jaki sposób się to odbywa. I tak naprawdę organy państwowe bardzo często nie reagują na takie sytuacje, bądź same są bezsilne, widzą w tym momencie luki prawne. W momencie, w którym zaczynamy im je po prostu pokazywać. Wydawałoby się, że te przepisy są już bardzo dobrze dostosowane, ale nic bardziej mylnego. Ja przekonałam się, że chociażby odpowiedzialność solidarna inwestora to absolutna mrzonka. Nie ma y, możliwości wyegzekwowania w porę takiej odpowiedzialności i inwestor, który również w takim nierentownym projekcie nie będzie chciał ponieść odpowiedzialności, może jej z łatwością unikać w świetle polskiego prawa. Natomiast Wy możecie się również skutecznie chronić, żeby jak najszybciej, na jak najwcześniejszym etapie wiedzieć, co się dzieje, jakim manipulacjom podlegacie, jakie działania mogą podejmować, bądź jakie zaniechania mogą prowadzić do takich trudnych sytuacji. I ja chcę Wam to pokazać. Chcę, żebyście jak najszybciej byli się w stanie zorientować w takich właśnie mechanizmach i po prostu móc działać i chronić swoje firmy. Dlatego zapraszam Was jeszcze raz do zapisania się na newsletter dotyczący kursu. Dzisiaj nauczyłam się również tego, że LinkedIn obniża materiały, które zawierają w swojej treści zewnętrzne linki, więc w pierwszym komentarzu znajdziecie taki link, link do strony Bezpieczny Podwykonawca, czyli już dla całej branży budowlanej, dla wszystkich podwykonawców kursu. Zapiszcie się na ten newsletter, dowiecie się o starcie tego kursu i dowiecie się o bardzo ciekawych rozwiązaniach, które chcę dla Was zaproponować na etapie przedsprzedaży, tak żebyście mogli szybko taką informację dla Was potrzebną uzyskać w jak najkorzystniejszy sposób i żebyśmy potem wszyscy mogli razem w ramach na przykład stowarzyszenia współpracować i takie dobre praktyki dla naszej branży wypracowywać. Do zobaczenia, do usłyszenia w ramach newslettera i na kolejnych informacjach, które będę tutaj dla Was zamieszczać a propos podejmowanych działań i samego kursu. Pa!